Aktualnie na mojej grupie na Facebooku daję kilku osobom admina, tak więc jeśli jeszcze cię na niej nie ma, masz link w opisie, wpadaj tam, a kto wie, może to właśnie ty go dostaniesz. Siemano, witajcie w kolejnym przeglądzie waszych zdjęć i opisów i na początku muszę wam powiedzieć, że otrzymałem na fanpage chyba ze 100 wiadomości, albo nawet więcej, 200 może. Nie wiem, czym to jest spowodowane, chyba tym, że macie wakacje i po prostu wysyłacie mi mnóstwo karier. Tak czy inaczej, dzisiaj postanowiłem wam tutaj właśnie pokazać więcej ich, no bo tak jak mówię, więcej ich otrzymałem. Postaramy się wszystko do końca tej FIFA oczywiście zrealizować, żeby każdy był, a ja w dzisiejszym filmie brałem na początku pod uwagę tych, co wysłali mi nie zdjęcia, a zrzuty ekranu, no bo oczywiście wtedy mamy lepszą jakość. Tak więc my już zaczynamy, wy zostawcie oczywiście łapkę, wtedy będzie szybciej kolejny film. Na początek mamy tutaj Thibaut Courtois na bramce w Tottenhamie. Jest to trzeci sezon, dwa razy zdobyte mistrzostwo, dwa razy Liga Mistrzów i zobaczcie, ogólnie na cały skład jest tam Messi, jest Neymar, jest Manolas, Alaba, no skład się niesamowicie zmienił, w zasadzie chyba został tu tylko jeden zawodnik, jakim jest Eriksen. Na ławce mamy także zawodników kilku z Tottenhamu, ale tak czy inaczej skład niesamowicie został zmieniony w ciągu trzech sezonów. Są w sumie tego efekty, bo Kuba tutaj zdobył dwa razy mistrzostwo i dwa razy Ligę Mistrzów. No tak czy inaczej skład całkowicie przebudowany, a my możemy przejść dalej do Legii Warszawa, tutaj od Bartka. Niestety nie podesłał mi żadnych informacji co do ile razy mistrza zdobył, jak tam w Lidze Mistrzów. Dostałem tylko info, że jest to piąty sezon. Jak możecie zauważyć, ten na przykład Kwiatkowski, czy też zawodnicy na ławce to są stworzeni przez FIFA. Natomiast są też zawodnicy kupieni, tacy jak na przykład Kingsley Coman, Pulisic, czy też Anthony Brooks, czy też Lindelof na środku obrony. Więc są zawodnicy kupieni, są także stworzeni przez FIFA, jest to piąty sezon, no i myślę, że nie będziemy tutaj za dużo czasu marnować, no gdyż po prostu możemy sobie przejść dalej do kolejnych zawodników, tak więc właściwie kolejnych osób, a nie zawodników. Tutaj mamy od Dawida Stuttgart, jest to trzeci sezon, on się właśnie zaczyna ten trzeci sezon. No i w pierwszym sezonie oczywiście wywalczył sobie awans, w drugim sezonie zajął piąte miejsce, więc jest to całkiem niezły wynik, bo to mu zapewnia oczywiście w trzecim sezonie awans do eliminacji o Ligę Europy, tak więc kto wie, może już mu tutaj fajnie pójdzie tam w Europie, pokaże się z dobrej strony. Tak czy inaczej, co do składu, tutaj jak możecie zauważyć jest dużo zmian. Pojawił się na przykład Mbappé Lottin, Lotę właściwie się wymawia, Pulisic się pojawił, Bednarek na ławce, Medel, ale co do tych wszystkich wzmocnień, wszystko jest ok, wszystko bym zaakceptował, jedynie Smalling mi się nie podoba. Jak można tak w lidze, nie wiem, niemieckiej mieć Anglika na środku obrony? Ja wiem, że ten, na przykład teraz Borussia Mönchengladbach sprowadziła Oxforda, no ale czy Smalling by przeszedł do Stuttgartu? No nie wydaje mi się, ale jest to oczywiście kariera, więc o to chodzi, możemy się tutaj bawić jak tylko chcemy, tak więc żeby nie było tutaj, nie hejtuję nic w tym stylu, po prostu tak mówię, że ja osobiście nie chciałbym takiego zawodnika mieć w lidze niemieckiej jeszcze w Beniaminku. Tak czy inaczej, myślę, że możemy przejść dalej do TSV Monachium od Wiktora. Jest to czwarty sezon, I ogólnie jego największe sukcesy to jest 5. i 6. miejsce w Bundeslidze. Tak więc całkiem niezłe wyniki, fajnie, że nie masz za łatwo, bo niektórzy to już pewnie by Ligę Mistrzów tutaj zdobyli, a ty jednak nie masz łatwo, musisz się troszkę tutaj natrudzić i skład także mi się bardzo podoba, na przykład Bongonda, taki nietypowy zawodnik, rzadko sprowadzany, a jednak z Celty Vigo ty go kupiłeś, tak więc podoba mi się to. Ogólnie myślę ciekawie to wszystko tutaj rozwiązałeś, za to dla ciebie szacunek, a my możemy chyba przejść dalej do BVB od Przemka. Jest ogólnie symulowana kariera i rozegrał nią 5 sezonów. W ciągu tych 5 sezonów zdobył 5 razy mistrzostwo, a do tego dołożył 3 razy Ligę Mistrzów, tak więc sukcesy są i to duże, ale myślę, że nie ma się co dziwić, patrząc na jego skład, na przykład taki Neymar czy też Dybala, Tielemans, Martial. Tutaj niemal wszyscy zawodnicy powyżej 90 oceny ogólnej, w zasadzie tylko 2 czy 3 nie ma jej. Ławka także niesamowicie wykokszona, no więc wcale nie ma się co dziwić, że takie są sukcesy tutaj w tej symulacji. No ale przejdźmy już dalej do Evertonu od Oliwiera. Tutaj także mi się to bardzo podoba. Fajnie, że nie kupujesz wszystkich typowo pod potencjał. Jedynie takie dziwne kupna na przykład Fosu Mensaha czy też Lindelofa, czyli zawodników aktualnie Manchester United, czy też Romero właśnie na bramce. Chociaż no zależy jak na to patrzeć. Akurat Everton nie ma jakiejś kosy tam z Manchesterem United, więc sorry, tutaj zwracam honor, bo na początku nie wiem dlaczego pomyślałem, że jest to Manchester City. Tak czy inaczej, jest to połowa drugiego sezonu, trzecie miejsce w lidze zdobył w ciągu tego pierwszego sezonu, doszedł do ćwierćfinału Ligi Europy, a aktualnie znajduje się w 1/8 Ligi Mistrzów, tak więc też niezły sukces, zobaczymy dokąd dojdzie, bo tak jak mówię, jest to połowa drugiego sezonu, skład się tutaj trzeba przyznać mocno zmienił, a także trzeba przyznać, że fajnie się rozwinęli niektórzy zawodnicy, bo taki Lukaku, jak możecie zauważyć, już ma 89 oceny ogólnej. Dalej mamy tutaj Bayern Monachium od Kamila. Rozegrał nim 6 pełnych sezonów i w ciągu tych 6 pełnych sezonów zdobył 6 razy Bundesligę i 6 razy Ligę Mistrzów. Tak więc wszystko, co się dało, tutaj zdobywał, jak możecie zauważyć. Dopisał mi do tego, że 1/4 spotkań około symuluje. Tak więc domyślam się, że z tymi najsłabszymi przeciwnikami po prostu idą w symulację, żeby nie tracić czasu. A skład niesamowicie rozwinięty, także zmieniony jest Mbappé Lottin, jest Dybala, jest Dembele, Isco, Sanchez, Asensio. Naprawdę dużo młodych zawodników z potencjałem, których właśnie u nich w tym momencie widać, bo już się tutaj rozwinęli przez te 6 sezonów. Tak czy inaczej, powodzenia Kamil, a my lecimy dalej do ostatniego na dzisiaj zdjęcia. I jest to PSG tutaj od Tomasza. I jest to drugi sezon, więc można powiedzieć, że sam początek. W ciągu tych dwóch sezonów zdobył po prostu ligę i chyba dołożył do tego puchar, natomiast w Lidze Mistrzów bez jakichś większych sukcesów. Zobaczymy, jak mu pójdzie w drugim sezonie. No a w składzie zaszło tutaj kilka zmian, ale nie jakichś wielkich. Na przykład pojawił się Varane na środku obrony, czy też Casemiro i Gündogan w środku pola. Na napadzie też oczywiście zmiana, bo przyszedł Lewandowski z Bayern Monachium. Tak czy inaczej, na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To by było na tyle. Do usłyszenia. No i cześć.